Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale, ze mną jest Bella.
Siemanko!
I dzisiaj, słuchajcie, budujemy tajne, podziemne bazy postaci z Rainbow Friends. Ja buduję tajną podziemną bazę Blue, a Bella Green, czyli zielonego, słuchajcie. I w środku, w tej bazie będziemy musieli schować diament. No i zobaczymy, kto szybciej go znajdzie i komu w ogóle uda się znaleźć taki diament, słuchajcie. Dajcie znać, czy pamiętacie tą serię w ogóle jeszcze, bo kilka odcinków z niej się pojawiło. Jeżeli tak, zostawiajcie łapeczki do góry, piszcie propozycje na kolejne tajne bazy w komentarzach, subskrybujcie też mój kanał, a my zaczynamy. Gotowa, Bella?
Tak.
Na pewno?
No.
Na 100%?
Dobra, ja startuję.
<laughs> Dobra, 3, 2, 1, start! <laughs> Dobra, lecimy, słuchajcie, i tutaj możemy zbudować sobie właśnie twarz niebieskiego, nie zielonego, Bella zielonego, a ja niebieskiego, czyli blue. Zbudujemy sobie tutaj twarz i jakoś później fajnie tutaj sobie to ogarniemy, słuchajcie, żeby zrobić jakieś tajne tutaj wejście. Ale najpierw zbudujemy sobie właśnie twarz, czyli zrobimy sobie set wool blue.
Mhm. A, standard.
Okej, nice. <laughs> Zadziałało. Dobra, tu zrobimy sobie oczy, okej.
A ja wystającą robię.
<laughs> Możesz zrobić jaką chcesz. To już jest twój wybór, ale ty zielone bloki niezłe wybrałaś, widzę.
Normalnie.
Takie świecące aż.
A jak?
No możesz jak chcesz, ogólnie ja robię w ten sposób, ale ty możesz zrobić tak, jak uważasz sobie. Dobra, okej. Robimy sobie teraz tutaj jego buzię. Dobra, i ja nie wiem, jak on ma tutaj, ale powiedzmy, że coś takiego. Tu by się jeszcze korona przydała, ale to może zrobimy jakoś to. Okej, bierzemy sobie kwarc, teraz na szybkości, okej, i teraz tak.
Jak on ma takie oczy, że ja ich nie zrobię.
<laughs> Dlaczego?
No bo jak on ma zeza.
<laughs> No to może ci się uda zrobić jakoś zeza tam.
Tak, tak.
Dobra, pyk, tutaj robimy buźkę.
O, takie coś?
I teraz słuchajcie, wydaje mi się, że odwrotnie powinienem to zrobić. Czyli, że tu powinno być tak, a tu zmniejszone, okej. Dobra, i tutaj musimy zrobić light blue i taką ślinę tutaj ogarnąć, słuchajcie.
Ślinę.
Bo on tu się ślini mocno, tak jak Bella.
A, nie będzie równo.
<laughs>
<laughs> To ty się ślinisz, nie ja.
Dobra, black teraz i bierzemy sobie ciemną wełnę i robimy sobie tak, tak, tak.
<laughs>
Dobra, i to są jego oczy, okej, wyszło całkiem nieźle.
Kurczę.
Chociaż większe by mogły być, ale jest spoko. I zrobimy jeszcze złotą koronę jakąś, może uda się tutaj ją jakoś zmieścić. Bierzemy sobie gold w takim razie.
White.
Pyk.
I teraz tak.
Dobra, i tutaj może zrobimy mu tą koronę jakoś.
Jedno oko na Maroko.
Dobra, okej. Pyk i pyk. <laughs> Pyk, pyk. Okej. I Tutaj będzie coś takiego, dobra.
Czarny. Tu będzie jedno oko patrzyło.
Okej, patrzcie, mamy koronę nawet dla... <laughs> Nice, dobra, dobrze to wyszło. Okej, więc teraz słuchajcie, bierzemy głos bloki, czyli najważniejsze bloki do tajnej bazy i musimy gdzieś tutaj wykombinować wejście. Tylko Bella nie może patrzeć, słuchajcie, gdzie ja tutaj zrobię wejście, więc zrobimy może to tutaj. Okej.
Nie wiem, nie wiem.
Pyk. Dobra, patrzcie.
Dobra, niech będzie tak, trudno.
Okej, mamy tutaj wejście teraz, dobra.
Lepiej nie będzie.
I zrobimy tutaj spadek po prostu taki. Okej. I teraz musimy tutaj dziurę zrobić, sobie ogarnąć, więc musimy tutaj też dobrze to zrobić, bo to musi być dosyć głęboko, ale myślę, że taka głębokość w zupełności tutaj wystarczy nam.
Oje.
Więc teraz sobie zaznaczymy ten blok.
Zębiska.
Dobra, i polecimy gdzieś tak tutaj.
No i dobra.
Czekajcie, ja ten górny zaznaczyłem, górny chyba. Dobra, myślę, że tak wystarczy.
Beka.
Co, beka?
Teraz tak, ghost bloki.
I set 0 zrobimy i zobaczcie.
Ty nie patrz mi tu teraz.
Okej, dobra, wyszło nam tutaj, nice. Jest spoko, jest spoko.
Nie patrz mi na zewnątrz.
Dobra, nie pamiętam, gdzie jest wyjście teraz. Czekajcie.
Nie.
Gdzie jest wyjście z tej bazy? O, dobra, mam.
Nigdzie.
Okej, udało mi się znaleźć, więc teraz tutaj będzie można wpaść.
Okej.
Okej, dobra, więc tu damy slime blocka. Okej.
Tu będzie takie coś.
Pyk. Dobra, mamy to. I teraz musimy to wszystko tutaj na niebiesko zrobić w środku, słuchajcie, więc musimy to zaznaczyć sobie tutaj. Pyk i pyk, okej. I robimy set.
Pięknie, ten zaznacza, ja nie będę zaznaczać.
Ale przecież ty umiesz ten program, już znasz. No nie mów mi, że przez 5 lat nie <laughs> nauczyłaś się World Edita używać.
Normalnie.
Znasz?
<laughs>
<laughs> Czy nie znasz?
Znam, znam.
No właśnie.
Ale to jest zakazane.
To co to za problem dla ciebie?
To jest zakazane, nie wolno tego używać.
Dobra. Jak zakazane?
To jest.
Nie, nie jest. Dobra, patrzcie, mamy pyk, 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 okej, i jest zrobione.
Kobla.
Mamy tutaj wejście już ogarnięte chyba. Uuu, dobra, działa.
O, taki kobel.
Nice. Okej, więc teraz mamy fajnie, tylko problem jest taki, że ja tutaj nigdzie jakiejś lawy nie wleję czy coś, żeby strollować Bellę, ale dobra, coś wymyślimy, coś wymyślimy. Dobra, teraz robimy sobie blue rzeczy i będziemy tutaj wykańczać mu pomieszczenie, słuchajcie.
Ja ci stroluję, ty.
Tutaj zrobimy sypialnię dla blue. Okej, spoko.
Proszę bardzo.
Jakaś lampa niebieska wiem, że była na pewno. O, jest. Dobra, spoko.
O, u mnie też jest.
Więc tutaj postawimy lampę, żeby rozjaśnić troszeczkę. Okej, nice.
Czy to jest oko?
I tutaj my jasny, pyk i pyk.
Dobra, mamy oko.
Okej, super, dobra, mamy sypialnię już, jest spoko. I teraz musimy blue kolejne rzeczy. Co my tutaj mamy? Mamy kanapę jakąś, okej, spoko.
I hop, hop.
Kanapa się przyda, mamy jakieś zasłony, jakieś krzesełko.
I Tutaj tego belka nie wolno ruszać.
Co ty tam robisz?
Nic, nic, nic. Zrobiłam już trolika.
Dobra. Tu mamy... Aha, już trolika nam nie zrobiłaś, to nieźle.
Tak. Mam już trolika.
Dobra, tu mamy jakieś szafki, to też się nam przyda.
Teraz może zrobić coś innego?
I co by tu jeszcze? Blue container. O, też fajna rzecz. Dobra, pyk.
Ej.
I zobaczmy, jak to.
Aha, dobra.
O, to jest coś takiego. Okej, spoczko.
Ogarniam.
Okej, spoko, to wygląda fajnie. Teraz tak, tu zrobimy sobie właśnie zasłonki.
O nie.
Czy można większe zrobić?
Zasłonki?
Uuu, można takie mega duże w ogóle.
Takie coś? No.
Dobra, spoko to wygląda. I tu bym chciał mieć stół, czyli jakiś table trzeba wziąć po prostu.
Szybciej.
Nawet taki byłby spoko, ale nie, może zwykły weźmiemy po prostu, okej.
Okej, to będzie takie coś. <laughs>
Weźmy tutaj zwykły, co ty tam robisz? Dobra.
To jest tak.
Mamy też tutaj śmietnik. Od razu wstawimy.
Aha. Nie ma tego tu? Musi zawsze to być.
Dobra, i tu będzie krzesełka dwa.
A, dobra, źle wpisałam.
Będą. Okej, i tu mamy jeszcze szafkę taką. Okej, nice! Wygląda to fajnie. I teraz słuchajcie, musimy tutaj wykombinować, co dalej.
Nice, nice.
Co dalej robimy i jak tutaj to robimy, żeby tutaj strollować jakoś Bellę.
Co dalej? Z tym fantem.
Więc musimy tu coś wykombinować, co nie? Dobra, tu będzie wejście.
Tak, tak. Okej.
Dobra, pyk.
Belka już ma.
I pyk, dobra.
Tu będziesz sobie do tego leciała.
Okej, zrobimy sobie tak.
Nie.
Tylko żeby mi się to nie spaliło tutaj. <laughs> Oh my god. To by było niezłe wtedy, jakby to się wydarzyło.
Szybciej. Dobra, to musimy zniszczyć.
Mam nadzieję, że nie. Że to się nie wydarzy, bo jak nie, to mój cały plan tutaj się zepsuje po prostu.
Okej. Dobra, teraz robię pokój.
Pyk. Pyk, dobra.
Dopiero.
Okej, będzie można to zrobić, fajnie.
Robiłam trole.
Ty dopiero pokój robisz?
Tak, bo trole robiłam.
A to nieźle. Dobra, damy tutaj chest.
Ale zielono!
I damy.
<gasps> Ja nie muszę glowstone'a ani nic, bo ten blok się tak świeci.
Okej, ej, to fajnie masz.
No!
To mega spoko.
Bardzo! Ale sztosikowy.
Czekajcie, co by tutaj dać? Damy coś takiego i tutaj, dobra, okej.
Ale ładny.
Pyk. Ale tu możemy zrobić przejście jeszcze.
Tylko nie wiem, czemu mi się to
Okej, fajnie, fajnie.
podwójnie kładzie, ale dobra.
Tu damy jeszcze jakiegoś chesta. Okej. I weźmiemy sobie książeczkę.
A? Nie ma żadnej książeczki.
Może. I coś napiszemy dla Belli.
Tak, tak już. Że... Nie wiem co.
<laughs> Dobra, już mamy, okej.
<laughs>
No i to jest fajne, słuchajcie, fajnie wykombinowane tutaj. Ale trzeba tutaj coś wykombinować lepszego, co nie? Więc czekajcie, tu coś wykombinujemy, żeby było lepiej.
Nie.
Więc zrobimy coś takiego, okej. I tu jak zrobimy jeszcze przejście, to będzie fajne, co nie?
Ile ty tych przejść będziesz robił?
Widzowie, jak myślicie? Ja myślę, że to będzie mega, mega spoczko, jak właśnie to zrobimy tutaj. Tylko że tu jest troszeczkę mało miejsca, ale ja tu coś chcę wykombinować fajnego, więc to powiększymy sobie troszeczkę tutaj.
Dobra.
Szybciej te ściany, Belka.
Pyk, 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 okej.
Szybciej.
Okej, mamy fajnie tutaj.
Ojoj.
I teraz patrzcie, co ja zrobię, słuchajcie, bo tutaj mamy taką jedną modyfikację fajną, którą chcę wam pokazać, jak to fajnie tutaj działa, tylko muszę to <laughs> znaleźć.
Nie patrzcie. Nie patrzcie.
A to nie jest takie łatwe.
Nie pokazuj.
Gdzie jest ten blockbuster?
Będzie taki korytarz.
Security Craft. Ej, nie ma tego moda? Niemożliwe. O, jest, dobra.
Ojoj.
Nie widziałem go wcześniej. Dobra, mamy. I zobaczcie, co ja tutaj będę mógł zrobić. Robimy sobie klik, pyk.
Co robisz?
I robimy sobie klik. Okej, trochę się zawiesiło na chwilę, ale mam nadzieję, że na nagraniu się nie zawiesi.
Ojoj. Dobra, mamy to.
I robimy 0.1, tu zrobimy sobie tak. Słuchajcie, to są takie tajne rzeczy, których <laughs> wam nie mogę wytłumaczyć. W sensie mógłbym wam, ale to za dużo tłumaczenia będzie, więc po prostu zostawimy to w ten sposób.
Nie tłumacz.
I patrzcie, co my tutaj mamy, słuchajcie. Blue z Rainbow Friendsów dodany.
Co?
Ale kozacko to wygląda. Tylko że większy troszeczkę może być chyba, co nie?
Ej. Nie.
Zróbmy go większego trochę. Damy sobie takiego, pik. Dobra, i wyjdziemy. Okej, jest idealnie, jest idealnie. Tylko może go obrócimy w ten sposób.
Dobra, sufit w końcu zrobiony.
<laughs> Dobra, Belka tu wejdzie i to zobaczy, to normalnie zwariuje. Dobra, pyk, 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 pyk.
Już zwariowałam.
<laughs> Dobra, tu damy jeszcze mu szafki jakieś, okej.
Okej, w końcu.
Może nie te tutaj, okej, tak jest fajnie. Jakiś tutaj właśnie blok glowstone by się przydał, bo jest u mnie ciemno na maksa.
A u mnie nie.
Więc damy tutaj glowstone'ika i damy tutaj.
U mnie mega jasno.
Dobra, i teraz musimy gdzieś tutaj skitrać jeszcze diament, co nie?
Diament.
Więc damy ghost bloki muszę. Gdzie te ghost bloki moje są? Dobra, czekajcie, szukam, szukam, szukam.
Ilunia z tym diamentem.
Jak tam ci idzie ogólnie?
Kładę podłogę.
Ale dużo jeszcze ci zostało?
No nie wiem.
A, nie wiesz.
<laughs> Muszę meble postawić teraz.
Dobra. Dobra, i tutaj może schowamy.
O, to będę jadła.
Okej, dobra.
Takie coś lubię.
Tu jest spoczko, patrzcie, to wygląda naprawdę fajnie.
O, jakie ładne.
Ale zróbmy jeszcze coś tutaj, potrolujmy troszeczkę.
Nie, nie. O, zasłony.
Żeby nie było za łatwo. Pyk, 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 pyk.
I... Nie mam tu za dużo zielonych rzeczy.
Dobra. Jak to nie ma? <laughs> Lime może musisz wpisać też.
Wcale. O, lime właśnie.
Spróbować, bo może to być właśnie różnie, różnie może być ogólnie. Dobra.
Mhm.
Mi się wydaje, że ja, słuchajcie, mam koniec i wydaje mi się, że całkiem fajnie to tutaj zbudowałem. Jeszcze tu bym tylko coś wykombinował, co nie, na zewnątrz, więc żeby nie było za łatwo, to tu coś spróbujemy wykombinować.
Aha. Dobra, wezmę sobie takie. Pyk.
Dobra,
Czy coś jeszcze, Belka, chcesz tutaj wziąć?
czekajcie.
Dobra, okej, weźmiemy to i spróbujemy tutaj dać, tylko momencik, bo muszę to zrobić w ten sposób, dobra, i...
Może to? Okej, dobra. No to stawiamy szybciutko. Ojejku, aha, dobra, bo ja mam
Co? Co tam narobiłaś?
karpety i się to tak nie stawia. Dobra, faktycznie.
Okej, dobra, tu mamy spoko.
To muszę zniszczyć je.
Czekajcie, tu potrzebuję ten black. Okej.
Pik, pik. O nie.
Okej, pyk, dobra. I tu mamy spoko, dobra. I tu damy sobie to w ten sposób, okej. I tu damy ghost bloki, dobra.
Dobra, w końcu.
Okej, to będzie działało.
Ale piękny kredens.
Dobra, tutaj działa wszystko.
Jaki śliczny.
Więc jest git chyba, słuchajcie. Wydaje mi się, że zrobiłem to fajnie. Czekajcie, może tu jeszcze coś wykombinuję.
Mi się wydaje, że nie.
Dobra, może jeszcze tu coś wykombinujemy.
Może Belka tutaj by zrobiła coś fajnego.
Tak, żeby nie było za łatwo. Dobra, tu będzie spoko. I patrzcie, jeszcze tu zrobimy właśnie coś takiego.
O, dobra, jest.
Okej. Nie mogę mówić głośno, bo Belka usłyszy i będzie wiedziała, co ja tu robię.
Udało się.
Dobra, jest git, jest git.
Dobra, to taki piękny stolik.
Mamy troszeczkę troli.
Oj.
Diament udało mi się schować. Bella, nie zapomnij schować diamencika, bo to jest ważne.
Dobra, dobra. Spoko, spoko.
Więc nie zapomnij schować diamencika.
Ajajaj.
Dobra.
Dobra, dobra.
Czekajcie, tu muszę go z bloka jeszcze wstawić. Inaczej. Dobra, pyk.
I takie coś Belka będzie tym częstowała.
Pyk. Mega dawno nie nagrywaliśmy tej serii, słuchajcie, a jest fajna, więc <laughs> nie wiem, dlaczego tak dawno jej nie nagrywaliśmy. Dobra, jest spoko, ja jestem gotowy, więc czekamy teraz jeszcze tylko na Bellę i za chwileczkę będziemy szukali naszych diamentów w naszych tajnych bazach. Zobaczymy, komu się uda znaleźć. Wy w komentarzu możecie pisać, kto waszym zdaniem wygra dzisiejszy odcineczek. Okej, słuchajcie, jesteśmy już gotowi, więc pierwszy będę szukał ja i to jest Belli Green. <laughs> Dlaczego tu musiałeś w odwrotną stronę to zbudować, to ja nie wiem.
Co? Nie powiedziałeś, że w tą stronę.
Oh my god, dobra. Ale spoko, słuchajcie, mamy tutaj, tak wygląda Green Belli, dajcie znać, co o tym myślicie, a my musimy znaleźć tutaj tajne wejście i nie wiem, gdzie ono jest, więc idziemy i szukamy, słuchajcie. Czy ona zrobiła to gdzieś w oczach?
Idź powoli.
Ej, jestem na każdym bloku.
Nie!
O! Jestem na dole, oh my god, udało się.
No pięknie, bo ty właśnie tak przechodzisz, ja nie wiem, jak ty przechodzisz.
Hehe, udało się. O, co to jest? <laughs>
Nic właśnie, chociaż takie coś wpadłeś.
Ej, <laughs> a jakie ma stąd wyjść teraz?
Nie wyjdziesz, musisz się kilnąć.
<laughs> Pomocy!
Nie.
Halo, chcę stąd wyjść.
Ale jesteś, ominąłeś dwa trapy.
<laughs> Jakie dwa trapy ominąłem? Jeszcze dobrze nie wszedłem do tego, do bazy.
No bo były inne wejścia i ty w nie nie wszedłeś, bo łazisz jak nie wiem co.
A, na górze, no dobra, dobra, to jest prawdziwy, spokojnie.
Już dawno w nie miałeś już wejść, a nie wiem, jak ty chodzisz.
Jeszcze. Weź mi pomóż zniszczyć ten blok, bo nie wyjdę stąd nigdy.
Nie, teraz masz się męczyć, bo ja się tak natrudziłam, a ty w nie nie wlazłeś.
<laughs> Masakra, dobra, jestem, słuchajcie, okej, tutaj mamy jakiś stolik, tutaj mamy, okej, ładnie, ładnie, oj, to jest ładne. Taka komoda jakaś.
Tak, tu kredens jest.
Bardzo fajna. Tutaj jabłuszka jakieś, dobra, fajnie.
Jabłkami częstuję.
Ja tutaj, słuchajcie, testuję, gdzie może być jakieś wejście, przejście, bo Bella to lubi tutaj coś zrobić takiego. Oh my god.
Co ty robisz?
Dlaczego to się tak szybko zniszczyło?
No bo to są takie delikatne bloki.
Dobra, nie mogę tutaj nic kliknąć ogólnie. Oj, usiadłem niechcący.
<laughs>
Dobra, spróbuję tam coś poklikać. Nie, dobra. Musimy znaleźć jakieś wejście gdzieś na pewno tajne. Jest gdzieś, ale...
Ale ty jesteś, gdzieś szedłeś, to nie ten, nie wszedłeś.
<laughs> Co?
No człowieku.
O co ci chodzi?
Akurat ominąłeś.
Ej, nie... Nie ma tu wejścia nigdzie. O! Ej, jest chest, ale pusty!
O!
Oszukałaś mnie.
Dobrze ci tak.
Dobra, tu nic chyba nie ma.
Ja sobie usiądę.
Widzowie. Nie, nie ma tutaj.
Cześć.
<laughs> Odsuń się.
Nie.
Może tu jest jakieś wejście, nie.
Gdzie?
Okej, gdzie? Gdzieś musi być, słuchajcie, jeszcze wejście jakieś.
A skąd wiesz?
Ej, czekajcie, tu jest jakaś dziura w ogóle. To niechcący ci się zrobiło? <laughs>
Nie powiem ci.
Dobra. Ej, nie, no musisz coś podpowiedzieć, bo nie jestem w stanie nic tutaj znaleźć. Czekajcie.
Ta dziura to niechcący.
Chyba że na suficie coś jest.
Nie.
Dobra, ale chesta na pewno zrobiłaś?
No pewnie, że tak.
Coś mi tu się nie wydaje.
Tylko zrobiłam tak, że wiedziałam, że tak nie wejdziesz od razu sobie idąc.
<laughs> Okej.
<laughs>
Ale nie, no bo jak jest pod dywanem, to ja nie dam rady kliknąć.
Nie jest pod dywanem.
Nie jest pod dywanem?
Nie jest pod dywanem.
Ej, no tu nigdzie nie ma przejścia, człowieku.
Jest. Ten!
Dobra, tu jest chest.
<laughs> Nagle tam się diament nie pojawił.
<laughs> Nie, nie, ja wiem.
<laughs>
Dobra, ej. No coś podpowiedz gdzie, bo nie mam pojęcia.
No w ścianie, w ścianie.
Jak w ścianie gdzieś jest chest?
Tak, tak.
Okej, dobra, to zobaczymy, czy kliknę. Ale klikałem praktycznie wszędzie, nie?
A po co się klika?
No jak? Żeby zdobyć chesta, czy jest przejście jakieś jeszcze?
Jest przejście.
Przejście?
Przejście.
No gdzie? Nie ma nigdzie przejścia, wszędzie wchodzę.
Są, są.
No gdzie niby?
Tylko trzeba pomyśleć.
Nie ma przejścia nigdzie, patrzcie widzowie. Ona kłamie tutaj.
O. Nie, ja nigdy nie... O. Aj, co?
Oh my god, dobra, jest tutaj. Patrzcie. Okej, znalazłem!
No.
Okej, ale trudne to było, tyle tego zielonego, że już nie mogę tu patrzeć na to nawet.
<laughs> Trzeba było podskoczyć, nie?
Jeszcze wziąłeś taki blok zielony, najbardziej zielony blok chyba w Minecrafcie, nie?
Bardzo ładny.
Dobra, okej, możesz wyjść na zewnątrz.
Podoba mi się.
I gdzie jeszcze miałeś jakieś trolle?
W oczach.
W oczach? Gdzie?
Dlaczego ty mi psujesz?
Tutaj gdzieś?
W białej wełnie.
No nie ma tu nic.
Którejś.
<laughs>
O! Nie, jednak obok.
<laughs> Obok. Oh my god. A, dobra, jest, faktycznie.
O, cześć.
Dobra, znaleźliśmy. To tutaj był trolik.
Ehe.
Dobra, fajnie.
I jeszcze jeden.
Gdzie?
Nie wiem właśnie.
Dobra, to zostawmy już to, przejdźmy do mojego. I możesz teraz ty tutaj szukać wejścia po prostu. Zobaczymy, czy uda ci się znaleźć wejście, Belka.
Okej.
Dawaj.
Dobra, idę powoli.
<laughs> Patrz, jak chodzi powolutku.
Tak.
Oh my god.
Bo ty to przeszedłeś moje 2D.
Dobra.
Co tu?
O! O!
Powódź!
Gdzie jesteś?
O ty cwaniaku jeden.
Oh my god, szybko wypływaj. Dobra, udało jej się.
Jestem.
Więc nie był to aż taki mocny troll, słuchajcie, bo udało jej się wypłynąć.
Wypłynęłam. Ale nie wyjdę.
Dobra, pomogam ci. Tutaj możesz teraz, z tej strony.
A, tu, okej, dobra.
O, dobra, okej. Szuka dalej, słuchajcie, Bella.
Może korona.
<laughs> W koronie myślisz, że będzie coś?
Ale no nie.
No nie wiem, nie wiem.
Nie wiesz, nie wiesz.
Nie wiem. Dobra, jeden troll wypalił, słuchajcie. Wpadła tam do dziury, więc spoko.
Ślinie!
Tak za szybko chodzisz chyba, coś mi się wydaje, wiesz?
A, czyli to był troll.
<laughs> Nie, za szybko chodzisz ogólnie coś.
<laughs> O tu, o tu. Nie?
<laughs> Jak ona chodzi dziwnie. Ale dobra, szuka, szuka. Zobaczymy, czy znajdzie. Ło!
Jestem w pokoju.
Co jest? Gdzie ty się zatrzymałaś? Oh my god, na firance. No nie, musisz spaść tu na dół.
Tak. Ale ładnie tu, dużo się dzieje.
Tak, spadnij na dół. O, dobra, okej.
O, slime.
Jest belka tutaj, zobaczcie, udało jej się wejść.
Okej.
No i teraz musi znaleźć tutaj gdzieś diament.
Żyję.
Dużo się dzieje, ale ogólnie małe pomieszczenie. Więc, no. Zobaczymy, jak szybko uda ci się znaleźć to.
Okej.
Tam na pewno przy śmietnikach nie ma, więc nie musisz szukać tam.
Ale dla mnie już tutaj jest... Aha, okej. O.
Klika wszystko.
Wow.
Szukaj przejścia tajnego jakiegoś.
To się zapala.
Szukaj przejścia.
Fajnie.
Gdzieś w ścianie jest przejście.
Dobra, wiem, nie musisz mi od razu mówić. Czemu ty od razu zdradzasz?
No pomagam ci, żeby nie było.
Nie musisz. Jak nie proszę, to nie musisz. Tu nie będzie.
O.
A ty!
A ty, strollowanko było.
O nie!
Możesz tepnąć?
Dobra.
Do mnie, okej, dobra.
I czekaj, gdzie to było?
No właśnie tu koło tej szafki. Było wejście. Obok, <laughs> z drugiej strony. Dobra.
Okej.
Okej.
A tu.
Dobra, belka weszła. Do środka.
A!
Wow, przeskoczyła nawet.
Wiedziałam.
Co tam było?
Za łatwo, za łatwo by było.
Dobra, okej, przeskocz jeszcze. I tutaj, nie, nie, tu jeszcze jest coś. Tu jeszcze jest coś. Jak wejdziesz, to teraz... O, proszę bardzo.
Nie ma.
Co tam jest? Ej, no tam coś jest.
Nic nie ma.
No coś jest na pewno.
Nie, jest chest pusty.
<laughs> Kłamiesz. Jest tam coś.
Nie, bo ty chcesz. Ty chcesz, żebym gdzieś wpadła.
Na pewno, no weź. Nie no, sprawdź, co tam jest w czeście.
Nie ma nic.
I przeczytaj widzom.
Ale tu nic nie ma.
No co ty gadasz?
No tak.
Nie, no ty mnie trolujesz.
<laughs>
Czekaj, bo nie mogę się tutaj dostać teraz. O.
Chła, chła.
Ej, nie ma nic?
A!
Zabrałaś to teraz, oddawaj.
Nie ma!
Była książka przecież.
Nie ma.
<laughs> Ona...
O! Cześć, Blue!
Jak ty tu się dostałaś tak szybko?
Siema, Blue!
Cwaniaku.
Defujesz diamenta?
Dobra, Bella znalazła blue. I teraz będzie szukać diamenta, zobaczcie.
Blue. Blue, weź się posuń.
Zobaczymy, czy jej się uda.
Blue.
No i co?
Zaraz tu znajdę.
Musisz klikać tutaj wszędzie.
Wiem właśnie.
No, bardziej na ziemi chyba mi się wydaje.
Bo tu jest gdzieś, tutaj jest jakaś dziura.
<laughs> No, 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 dawaj, dawaj.
A tu.
Dawaj, dawaj, jak?
O, mam!
Masz?
Tadam!
O, udało się Belce, znalazło, słuchajcie, diament, więc mega spoko, udało się znaleźć.
Znalazłam!
Mi troszeczkę gorzej poszło, bo Belka musiała mi więcej podpowiadać, więc nie wiem, kogo uznać za wygranego.
Ale się napracowałeś tu.
Wy, słuchajcie, w komentarzach możecie napisać, kto waszym zdaniem wygrał w dzisiejszym odcineczku, a jeżeli ta seria wam się podoba i chcecie więcej takich odcinków, zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie mój kanał, w komentarzu napiszcie, jakie tajne bazy chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcineczku, a my się dzisiaj z wami żegnamy i widzimy się jutro. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!